My gramy reaktywację solo. Lecimy tutaj na... Już nie powiem na co. Na miasteczko. Techno... Leży. Leży. Techno... Mata, teto, peta, peta, peta. Peta, jak matata. O kurde. Znowu mythic goldfish. Ja mam jakieś szczęście. Ludzie. Ludzie, mam szczęście. Oho, nice. Zabieram mojego mythic goldfisha. Zabieram mojego mythic goldfisha. Nie, mój mythic goldfish. Jakbym nie słyszał tamtego strzała z mythic goldfisha, to by ten gościu leży, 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 leży. Leży. O! Ho, Sigma. O kurde. <laughs> Ja. <laughs> Wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem, po prostu ja wiedziałem to. Oj. Myślałem, że będę leżał. Technota, mata, to. Dobra, już mam kolejny level. Na zapas jednego. No, Myślałem, że będę mógł użyć aimbota serca. O, tak, tak, tak. O, tak, tak, tak. O, tak, tak, tak. Aimbot włączony. Dobra. Aha. Ile on miał? Ile on miał? Ile on miał? O, 30. O. Techno, peta, peto, peta, peta, peta. Peta jak pateta. Peta, peta, peta. A tu cię mam, tu cię mam. Peta, peta, peta. To jak pateta. Czekajcie, zobaczmy. Anxiety, people trying me. I feeling quietly. Science, science, yeah. Anxiety. Ooh, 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 ee, ooh, ah, ah, jin, jin, wa, wa, wi, wa. No skup się, no skup się. U, i, bu, ba, ba, jin, ji, wa, ba, bi, ba. No proszę, skup się, no proszę cię, skup się. A! Czekajcie. U, i, u, a, a, jin, ji, wa, wa, wi, wa. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Anxiety, people trying me. I'm feeling quietly. Sigma, że mi zostawili te rzeczy.
O kurde. Ten ma kurde mityka. Egzotyka to znaczy. Hejt na grę. Dajcie widzowie, jak wam coś się nie podoba w grze. Hejtujcie ją. Ogłoście ją. Powiedzcie do internetu, że to jest najgorsza gra na całym świecie. Wszystko zróbcie. Jak wam się coś nie podoba. O kurde, mój internet jest słaby. Widzicie, mam czerwoną kropkę. O, teraz żółtą. O nie! Jak mnie zaraz wywali z gry. Nieźle będzie. To będę musiał, kurde, nagrywać o Minecrafcie. Nawet Minecrafta nie umiem grać. No to FIFA nagram, trudno. Anxiety, people trying me. O dobra, już żółta kropka. Żółty iksik, żółty iksik. Czy to jest mamut? Czy to jest mamut? To jest mamut. To jest mamut. No i to się nie nazywa, kurwa. Inteligencja. Agencja. Panie, ktoś mnie tu podpalił sztyrtę. Proszę. Can you like and subscribe? Like and subscribe before I eat you. Like and subscribe before I eat you. Zalajkuj i zasubskrybuj przed tym, jak ja cię zjem. <gasps> Większe kotrzemy na pewno. Ale muszę się zdecydować, żeby wziąć tamten. Już właśnie biorę, widzowie, dlatego że na przykład jak chcę komuś dać snajpa, to jest trudno normalnie dać takiego no-scopa. No-scopa. O kurde! O, tego to ja się nie spodziewałem, widzowie, tego to ja się nie spodziewałem. Tego to ja się naprawdę nie spodziewałem.
Uhuhu. O kurde, ale to wleciało. O, ale pewnie gościu zrajdżowany. Pewnie zrajdżowany jak mój kolega. Bo tak jak mu powiedziałem, że jest słaby. <laughs> Na pewno to poleciałem. Aha. O kurde. Jak mnie to do strefy wywala. Tu cię mam, pata, pata, pata. Pata jak mandata. To jest jak mały strzały. Mój kolega nawet tego nie pobije. A to słabo było. To jakie to zmisowałem. Aha! W tym samym czasie ja cię kręcę. O! Ja tu lecę. Ja tam lecę. A moje wszystkie rzeczy. GG bro, GG bro. No to gdzieś czym jest strefa, weźmie. Ten gościu też leci. Ja będzie walczył. No nie no! 10 HP ma. Dobra, pa widzowie. Tyle na dzisiaj.